Dzień dobry.
No dzień dobry, witajcie, witajcie.
Witamy, witamy. Dzisiaj kończymy ile?
Siedem miesięcy.
Kanał dzisiaj kończy siedem miesięcy.
Ale to zleciało.
Bardzo szybko, prawda?
Ale szybko. Piękne chwile, piękne emocje.
I, i chcielibyśmy Wam bardzo, bardzo podziękować. Jesteśmy Wam bardzo, bardzo wdzięczni za Wasze komentarze, subiki, łapki, za to, że nas oglądacie, za to, że jesteście, za, za Wasze serducha, za wsparcia na Tipply, tak, bo, bo jest tego już troszkę.
Wsparcie na kanał, na Tipply. Dziękujemy wszystkim. Też są wpłaty, też są wpłaty.
Bardzo dziękujemy, dzięki temu możemy kręcić fajne odcinki.
Piękne dzięki. Tak.
E, słuchajcie, no i co? I mamy dzisiaj taki miks.
Taki odcineczek.
Taki. Zrobimy odcinek na premierkę, żeby z Wami być, z Wami pisać.
Mhm. Popisać.
E, no co? Megalinia, przygotowana krzyżówka, rajska, lawendowa gwiazdka.
Przygotowana trochę krzyżóweczka.
Uparciuchów nie braliśmy, bo to są takie uparciuchy nasze, że właśnie o to chodzi.
<laughs> Bo wiadomo, jaki będzie wynik.
Więc, więc co, za, zaczynamy.
No to co? Zaczynamy.
Ja to od lawendowego. Nie wiem czemu, ale tak jakoś tak przyciągnęła mnie dzisiaj.
Tak cię przyciągnęła. No super. No to zapraszamy ją do zabawy.
Przyciągnęła mnie. I zobaczymy co.
A tu bach, czerwona dziewiątka.
O!
<laughs>
Są czerwone.
Oj, oj, misio, widzisz?
Oj! Oj, kinia. Oj, kinia.
Różnie, różnie dają te kontrolne, miśku. No zapraszamy pierwszą zdrapunię.
Mamy tutaj. Zobacz, jak one są porozrzucane, ale jest pusto, tak?
Patrz jak, no.
Czu...
Tak szły, szły wężykiem, ale krzywy ten wężyk.
Tak czułam, czułam i nic nie wyczułam, no.
No już koniec, ale szybko.
No koniec. To to jest od góry do dołu gwiazdka teraz.
Gwiazdka z numerem dwudziestym. No i czy pokaże się tutaj gwiazdeczka nasza?
Mamy tutaj. No.
Może symbol?
Może. A tu szukamy czego?
No no. No symbolu.
Gwiazdki.
No symbolu, no.
No. Oj.
Symbolu gwiazdki.
Oj. O tu.
Oj. Jest osiemnaście. Uważaj, bo wysoko masz już kontrolna. Się pokazała mała chyba.
Oj.
dwadzieścia pięć nie mamy.
I ósemki też nie ma.
I ósemeczka.
O, widzisz, jak wcelowałam pięknie?
No tutaj ładny strzał był, miśku.
piętnaście, trzydzieści trzy,
Piętnastka. Trzydzieści trzy. Zobacz ile. O, i dziewiątka do mojego dwadzieścia osiem.
pięćdziesiąt miałeś.
A tu nic.
Tu nic. Tu nic.
<laughs> To było dobre, a tu, tu nic.
Nic. No co, rajska, nie?
Rajska. Szukamy palmy i pliku. No, dwadzieścia pięć numerek z drapuni.
dwadzieścia pięć.
I zaczynamy.
Proszę bardzo. I palemka.
Ajajajajaj.
No fajnie.
Jak mamy tą palmę, to mi się od razu kojarzy, wiesz z czym? Z Wielkanocą.
Nie wiem.
Palma, palma.
No to ci nie taka palma.
<laughs> No wiem, ale ten Jak się mówi o tej palmie?
Chmurki, biedronka, melon albo arbuz, arbuz, plecak, wisienka.
Biedroneczka. Sienka.
No ale mamy palmę.
Myślałem, że na samym końcu wydrapiesz plik. I proszę, jakie miłe zaskoczenie.
I dyszka.
A kontrolne?
A kontrolne
Znajdziesz? Znajdzie miśka.
znajdę.
Trzy razy D.
Trzy razy D.
No to super, to tak.
Dyszka wpadła.
Te zdrapunie tu.
Tak, żeby tam od, od tej wygranej, takiej ładnej wygranej.
Oddzielić je. Czekaj, ja tu. O, dawaj wygraną tu bliżej serduszka, bliżej mnie.
Teraz będzie.
Krzyżóweczka, kochani.
No tutaj nic się, słuchajcie, nie po, po utworzyło. Nic, nic.
Ej, ja myślałem, że ty tylko jeden wydrapiesz, a ty żeś poleciała od razu drugi rząd.
Z ciekawości.
Z ciekawości.
No megalinię całą zostawiłam.
No dobra, pobawimy się z megalinią.
No to co my tu mamy? Mamy T, U.
Tą zdrapkę chyba pani Marzena wybierała sama. Ja nie brałem, bo ostatnie wybory były nietrafione.
Kiepskie.
<laughs> No tak powiedzmy.
T, U.
T U. Ja na razie się...
No, ale ty mi tutaj wiesz.
Ja się nie wtrącam, bo później, bo później powiesz, że ja ci przeszkadzam.
Lukaj, pomagaj.
T. Bo później powiesz, gdzie mnie z tym patykiem.
No i co?
Tu wszystko.
Dobra.
O!
Ojejku! To wszystko widzisz przez ciebie.
No.
No, bo rękę tam trzymasz.
Ale żeś, ale żeś.
Weź tą rękę.
To gdzie mam ją trzymać? Pod stołem?
No, poczekajcie, ja to zmniejszę trochę.
Ach, z tą miśką. Te odcinki to są naprawdę, widzicie? To dzisiaj jest taki creme de la creme normalnie.
Jejku. Tak.
Widzę.
T U.
Kinga z kamerą prawie odleciała.
Trzymaj mnie.
Nie będę ci nic trzymał. Jak ja drapię, to mi ich nic nie trzyma.
No, bo ty masz duże łapy i sobie <laughs> sam trzymasz.
Duże łapy. Duże łapy.
<laughs> T U.
Ja cię zaraz normalnie.
Wszystko?
Za te łapy.
Wszystko. T.
No dobra.
T U. Proszę, jak się otwiera, tylko żaden wyraz się nie, nie utworzył.
Jeszcze się nie utworzył, co nie? A już lecimy tą mm, dolną trzecią linię.
Hi, hi. No dobra, lecimy kolejne dwie literki i mamy I, F.
Mhm, to bonus już jest na musiku. Bonus jest na musiku. Te dwie ostatnie musiałyby być na sam koniec, tak?
No bo musi, musi być R i E, nie?
Tak.
I F.
Jak ty trzymasz tę zdrapkę dzisiaj?
Ale co cię to boli?
No zrób tak. Zrób se tak.
Nie mogę, bo tu jest stojak.
Ale zrób tu i tu. O!
Ach tak.
No, no nie łatwiej?
Oj, bo ty... Nie, nie łatwiej.
No ty jakoś krzywo to teraz dzisiaj.
Wiesz co, bo cię zaraz zablokuję na pół roku kolejne i nie będziesz w ogóle kręcił odcinków.
Trzy tury, trzy tury.
I F.
Jak mu wszystko przeszkadza, patrzcie, jaki to chłop jest. I F.
No bo dzisiaj dziwnie, tu masz I. Dziwnie trzymasz ten no.
No mówię.
Aż zdrapka nie jeździ. Ojeja.
Padaj.
I F.
Mamy słowo pierwsze.
Hannibal?
Tak.
Ja to lubię, jak te długie powstają.
A te krótkie nie chcą, nie?
A te krótkie zobacz, jakie uparte.
F.
I E.
Tu.
No.
Hmm, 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 hmm.
No to co? No to jedziemy do zielonej. No ona sobie to widzicie, beze mnie nie poradzi. Muszę trzymać jej zdrapki.
Oj, tak, tak, tak.
No, muszę jej robić zdjęcia do, do miniaturek, bo sobie nie poradzi.
<laughs> I F.
I co?
I koniec. No wiecie co? No to tutaj musi być bonus, bo ja nie wiem.
Dawaj, R, E.
I dobra, pierwszy mamy S, to już jest po bonusie, i P.
O, w mordeczkę, nawet nie dali jednej.
S P.
S P, dobra.
No to dobra, to lecimy.
Jeszcze, jeszcze nakruszyła na mnie miśka. Mamy wyraz.
O, mamy.
No już nie mogłaś w dół pociągnąć tego S? No zobacz, tam trzecie S masz.
No to dobrze, to sobie pociągnę teraz.
O, zaznacz wyraz. No wyraz.
O, drugi, no widzisz, ajajaj.
No ja o tym mówię. <laughs> Ja o tym.
S P, no to dwa.
S P. No i kochani, tu kończymy na...
K D nie było.
Na dwóch. No tego E nam tu zabrakło.
O. S i P.
Mhm.
Tu mamy. No ale tutaj ja widzę, ja, ja widzę, że no drugi.
Tam S masz drugi wyraz. Drugi, czyli tutaj to też z dwoma. Oj, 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 zobaczcie, taki.
No patrzę, czy coś jeszcze... O, jest ominięte.
O,
Tak, widzisz, mi pomagasz.
tak mnie pilnujesz.
Tak się chwalisz, jaki ty jesteś pomocny.
No jestem, mistrzem.
O, mamy tutaj wyraz pierwszy.
Mhm.
Tu S, o, drugi.
P S, P S, P S.
Drugi. Hmm.
Pomoc. Olimpia i... I ajajaj, zostajemy, kochani, z dwoma.
Ajajaj. Tu jest razy dwa.
Z, z dwoma w każdej.
Dwie dyszki.
Tu dwadzieścia, a kontrolne pewnie różne.
No pewnie, na pewno.
Kochani, Kindze nic nie umknęło.
O, o E. O E.
O E. No to creme de la creme na koniec Miśka zostawia.
No musi być, bo to niemożliwe.
Tą siódemkę ja wybrałem.
No mężuś.
To już mówię. To już mówię.
Mężuś wybrał.
Będzie na mnie, tylko bez kontrolnych. I szukamy kości.
Biedronka.
Okej. Jest Biedronka, są kości.
Jest Biedronka.
No to ładnie się zaczyna od samej góry, Miśku.
Zobacz.
Zobacz.
No.
Co ja patrzę.
Co ja patrzę. Tu mamy biedroneczkę.
Kości.
No te pierwsze dwa symbole bardzo ładnie się tutaj otwierają.
No ładnie, ładnie. Powiem ci, że... Aby wszystkie tak, co?
Przesuwasz, nie? I zobacz, i to idzie, ciągle coś się drapie. I biedroneczka na zielonym.
I kość.
I kości.
A tutaj winogrono, ananas. Zobacz jak...
Ale zobacz, no!
Ja dawno tak nie miałam. Ani ty, zobacz.
Co to?
Oj, to musi być wyjątkowa zdrapka.
Co to za wyjątkowa zdrapka? A tu pach, ananas.
Ananas i dzwonek.
I winogrono. Ty, i winogrono jakby było od razu.
Ananas, dzwonek.
Ja widzę już dzwonek.
Ananas.
No wiecie, fajnie by było tak na taki wyjątkowy, taki yy, fajny, no.
Coś fajnego, ale... O, już winogrono chciałam, widzisz?
No to dobra.
Ale wiecie, nie mamy na to wpływu.
No to jest loteria, to jest loteria, kochani.
Dzwonek, ananas.
Ty szukasz dzwonek, dzwonek, no.
I ananasa.
I gdzie te dzwoneczki? Dawać te dzwoneczki.
Tu są dzwoneczki.
No ładnie. I ananaski, ładnie ananaski wchodzą. Tu dwa na żółtym, a tu aż trzy na zielonym.
Ale tu zobacz.
A i ten dół się pięknie tu zaczyna otwierać.
Dzwonka nie było. Mm-mm.
Dzwoneczki, dzwoneczki, ananaski chyba wszystkie.
Dobra. Dwa kolejne. Pierścionek i auto. Zobacz, jeszcze serduszko.
Mhm.
I będzie cacy.
Pierścionek auto na razie.
Mamy i pierścionek.
I kolejny.
Zobacz, i autko. Pierścionek jest. I jest, proszę bardzo.
Milutko, milutko.
No, teraz kolejne dwa. Podkowa słońce. Podkowa słońce.
Słoneczko już zauważyłem.
Tak? O, jest tu.
Aha. Czyżby jedno? Czekaj, tu jedno pominięte już masz.
O, proszę.
Mhm.
Dobra.
Ale kochani, podkowy nie widzę.
I słoneczka już też nie ma.
Mhm.
No i co my mamy?
Chyba że pominęliśmy we dwoje nasze dwie gapki.
Tak. Diament motyl. Diament motyl.
Diament widziałem, a motyla wyglądam, szukam.
Jest diamencik.
No diamentów masz sporo, Miśku.
Tu jest. Tu jest.
Ale wiesz co ci powiem? My tu nie mamy ani kraba, ani motyla chyba. No.
Diam, o, tu jest diamencik.
Nawet pojedyncze.
Proszę.
No diamenciki ładnie. Nadrobiły to, czego nie ma, czyli motylka.
Jest teraz sakwa arbuz. Sak, jest sakwa.
Mhm. Ale arbuzika Ja.
I to by było na tyle.
I nie widać, i nie widać, no nie widać.
Oj, liść foto. Foto to było na pewno.
I listek, a nie, to jest niepodobne do listka piórko.
Mhm. Jest tu foto. Ale liścia to ja nie widzę, wiem.
Jeszcze masz w żółtym. No nie ma, nie ma listka.
Co my tu mamy? O, piórko, piłka. Piórko było.
Mhm. I piłeczka będzie.
Piórko było. Jest. Piłka. Piórko.
Piórek więcej jak tych piłeczek, ale fajnie.
Ale coś tam się drapie, nie?
Jest drapanie. Kotku.
Dobra. Co my tu mamy dalej? Szminka łódź.
Łódka na pewno.
Łódka jest.
Łódeczki będą.
I tu. Ale szmin... A tu jest łódeczka jeszcze. Proszę bardzo, zobacz. No fajnie.
Prawie jak szachownica tutaj na dole, tak. Cyk, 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 cyk. Jak?
O, i jest szminka, zobacz, na samym dole.
Była? O! A to jedna skubana się na dole ukryła.
Jest rower i jest klucz, proszę. Widzisz?
Proszę. No prosimy, prosimy o te linie, niech sypną te linie tutaj coś.
Rowerek i kluczyk.
Albo jedna taka soczysta. Ha!
Ach.
Jakiś rekordzik. Mile widziany.
Rower, klucz, wszystko. No to teraz co my tu mamy? Korona, żółw.
Były. Obydwa symbole były.
Żółw, korona. Proszę bardzo. Oj.
Żółw korona.
Mamy linię. Mamy linię!
Mamy! Superancko!
Korona.
Korona sporo, sporo. No dla królowej Kingi.
Oj, oj, oj.
<laughs>
Wisienki, kłódka. Kłódeczka jest.
Oj, wisienek tak.
Wisienek to ja tak nie kojarzę.
Coś chyba nie było.
Wisienki nie.
Nie, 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 nie.
Dobra, ale jeszcze mamy naszyjnik i laczki.
Tych dwóch. Mhm.
Laczki to widziałam.
Chyba były obydwa symbole.
O, naszyjnik jest i tu mamy drugą linię.
Druga! No pięknie!
Jale! I tu mamy laczki.
To co, mężuś dobrze wybrał?
Dobrze, dobrze. No.
Ja wam powiem, jaka była historia zakupu tej zdrapki, bo Miśka do mnie dzwoni, weź kup megalinię do tego odcinka, kup megalinię, nie? Weź, dwu, weź dwunastkę, albo nie, albo nie, to co zobaczysz, to co ci serce podpowie, nie?
Moneta kokos. O, no.
Ja mówię, wezmę bądzika sobie, jak zobaczyłem, mówię, jakie pani ma numery zdrapek? Ja mówię, dobra, wezmę bądzika, będzie na mnie.
Moneta i kokos. Moneta, kokos.
Monetki są, ale chyba kokosa nie widać było tutaj.
Monetka.
Także dzisiaj bądzik, zobaczcie, ja się cieszę, że, że bądzik.
No pięknie. Nie, mężu, prze, przepiękną zdrapkę wybrałeś. To co?
No to sprawdzamy, czy jest dolarek.
Nie ma.
Perełka, no.
Perełka za osiemdziesiąt.
Perełka ma i tak tutaj dwie linie, ta zdrapunia, więc, więc sprawdzamy, kochani, co my tu mamy.
No to super. No to co? Sprawdzamy? Co my tu mamy? Pierwsza.
O!
O!
O! M G stuwa!
A, brawo! Pompony gdzie są?
Pompony, szybko, my nie byliśmy.
Ja cię! Ja cię nieprzygotowani!
Szybko, szybko. Ja cię kręcę, no faktycznie.
Pompony! Bo zawsze za, zapominamy.
Wiecie co, my do odcinków tak nie szykujemy się z tymi pomponami i ja, ale widzisz, nie, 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 nie nauczyliśmy się, bo zawsze nam piszą, a gdzie pompony, jak była wysoka wygrana.
Ja cię nie wierzę. Tak, tak. A pompony sobie stoją na półce.
Kochani, no piękna, piękna zdrapunia, no ja się cieszę, że ten bądzik się popisał tak pięknie.
Ja, pięknie. A kontrolne może byśmy sprawdzili, no.
Kochani, no moglibyśmy, no moglibyśmy.
Słuchajcie, kontrolne. Oczywiście Tobiaszka nie ma z nami.
Ale pięknie, kocha.
A ja mam H H H. I to chyba tak będzie.
Ty się, ty się śmiejesz, no, no inaczej być nie może, kochani.
H H H. Słuchajcie, no cudną zdrapkę wyciągnąłeś.
Pięknie, pięknie, misiaki.
No cudną.
Czyli tak, do Megalini, do zabawy dołączyła się tutaj dyszka.
No to słuchajcie, odcinek był za dwadzieścia czterdzieści pięć złotych, a wygraliśmy sto dziesięć.
No, piękny plus.
Piękny plusik.
Piękny plusik, kochani.
Brawa dla męża, brawa!
Brawo, brawo dla zdrapeczki.
No.
Trzy razy H, wszystko się nam zgadza, kochani.
I tak jest. Słoneczka nasze, jeszcze raz.
Ogromne dzięki.
Bardzo, bardzo wielkie serduszka za to, że z nami jesteście.
Tak, za to, że nas wspieracie, motywujecie nas. Do...
E, za wasze pomysły na odcinki.
No kochani, no za piękny czas, piękna zabawa tu z wami, no.
Jesteście cudowni, wspaniali, najlepsi na świecie, najlepsi.
Szukamy pięknych zdrapeczek. Dziękujemy za maile, dziękujemy za wszystkie maile z waszymi zdrapkami, które nam przysyłacie. No pozdrawiamy was ciepło.
Buziaki słońca, pa!
Buziaki, pa pa!